Do zdarzenia drogowego z udziałem dwóch pojazdów osobowych doszło w Białowoli. W tym czasie panowały trudne warunki atmosferyczne. Padał śnieg, wiał porywisty wiatr, droga była zaśnieżona. Ze wstępnych ustaleń policjantów Zamojskiego Ruchu Drogowego wynika, że kierująca Renault, czterdziestoletnia mieszkanka gminy Krasnobród, jechała od Suchowoli w kierunku Zamościa. Wjeżdżając na wzniesienie w miejscowości Białowola, wjechała w koleiny śnieżne znajdujące się na jezdni, wskutek czego straciła panowanie nad pojazdem, zjeżdżając na przeciwległy pas ruchu, gdzie doprowadziła do zdarzenia czołowego z kierującą pojazdem marki Mercedes. Mercedesem kierowała dwudziestotrzyletnia mieszkanka Zamościa. Obie kierujące załogi karetek pogotowia przewiozły do szpitala. Po badaniach okazało się, że kobiety nie odniosły obrażeń i zostały wypisane do domu. Policyjne badanie stanu trzeźwości wykazało, że obie kierujące były trzeźwe. Aktualnie ustalamy dokładne okoliczności kolizji i apelujemy o zachowanie ostrożności na drodze w tych trudnych zimowych warunkach.